Ale ja, kochani, ja wierzę, że to jest też taki moment, w, których, w którym Duch Święty też chce uczynić coś w naszych sercach. I kiedy śpiewamy o tym, że Boża miłość zalewa nasze serce, to jest taka ojcowska miłość. I teraz będziemy śpiewać taką piosenkę, w której y, tam są takie słowa, że Panie, tylko Ty możesz zmienić tych, którzy są w moim sercu. I dzisiaj mamy taki dzień, w którym y, mówimy wam o starcie i kilka lat temu, jednym z, naj, z naszych pierwszych startów, to chyba było z pięć lat temu, y, było takie słowo prorocze do, do wszystkich młodych ludzi, że nawet jeżeli ty urodziłaś się, czy urodziłeś się w rodzinie, w której jest, jest jakiś problem z alkoholem, z jakąś przemocą, z czymś, co ciebie zraniło, to Boża miłość jest ponad tym wszystkim i ty możesz zbudować coś zupełnie innego w twoim życiu.
Tak.
Że twoja przyszłość jest nowa i to wszystko, co było w twoim życiu, to jest, Bóg jest w stanie to zabrać i, i ty możesz zbudować rodzinę, która będzie wspaniała, piękna, która przy, będzie przynosić Bogu chwałę. I chciałabym, żebyśmy teraz, w jakiejkolwiek jesteś sytuacji w twoim domu, to wyznaj to teraz, że przyjdzie taki dzień, w którym, w którym Bóg zetrze każdą łzę z twojego, łzę z twojego oka. Przyjdzie taki dzień, w którym ty zobaczysz zmianę w twoim życiu.
Tak.
Wyznaj to dzisiaj. Niech to będzie wyznanie twojego serca i niech dzisiaj Boża miłość zalewa twoje serce i koi każdą ranę, która została ci wyrządzona w twojej rodzinie. Niech to dziś, niech Boża, ojcowska miłość dzisiaj zalewa nasze serca. Pozwólmy na to.
Tak.
Alleluja. Alleluja. Tak bliski jesteś mi, rozkoszą duszy mej. Tylko Ty i nic nie liczy się. Chcę widzieć to, co Ty, rozumieć każdą myśl, sięgać tam, gdzie pragniesz dotrzeć sam.
Wiem, że przyjdzie dzień, kiedy otrzesz łzy, zawsze już będę wielbić Cię. Za Twoją miłość dzięki Ci, za wolność, którą mam w Tobie. Chwała Ci, Panie, chwała Ci. O Panie, tylko Ty przemienić możesz tych, którzy są głęboko w sercu mym. Jak mam dziękować, jak mam dziękować Ci za pełnię łaski Twej. Stoję tu i pragnę widzieć Cię. Wiem, że przyjdzie dzień, kiedy otrzesz łzy, zawsze już będę wielbić Cię. Za Twoją miłość dzięki Ci, za wolność, którą mam w Tobie. Chwała Ci, Panie, chwała Ci. Wiem, że przyjdzie dzień,
kiedy otrzesz łzy, zawsze już będę wielbić Cię. Za Twoją miłość dzięki Ci, za wolność, którą mam w Tobie. Chwała Ci, Panie, chwała Ci. Wiem, że przyjdzie dzień, kiedy otrzesz łzy, zawsze już będę wielbić Cię.
Ale tak, Panie.
Za Twoją miłość dzięki Ci, za wolność, którą mam w Tobie. Chwała Ci, Panie, chwała Ci. Wiem, że przyjdzie dzień, kiedy otrzesz łzy, zawsze już będę wielbić Cię. Za Twoją miłość dzięki Ci, za wolność, którą mam w Tobie. Chwała Ci, Panie, chwała Ci.
Tak, Panie, dziękujemy Ci za wolność, którą mamy w Tobie.
Chwała Ci, Jezu.
Za wszystko, co nam dajesz, Panie.
Chwała Ci, Panie.
Za to, że w Tobie jest nowa przyszłość. W Tobie są nowe rzeczy, Panie.
Tak jest.
Za to, że dzisiaj Twoja miłość wylewa się na nasze serca, Panie.
Tak, Panie Jezu. Halleluja.
Za to, że dzisiaj to jest wyznanie naszego serca, że zawsze będziemy Ciebie uwielbiać. Że w chwilach trudności, Panie, będziemy uwielbiać Twoje imię.
Chwała Ci, Jezu.
Seria, tore, seria, sa, seria.
Chwała Ci.
Halleluja, tak, Panie.
Panie, Panie Jezu, chwała Ci. Czy wierzycie te słowa? Wierzycie to, co mu śpiewaliśmy? Że On potrafi dotykać tych, którzy są w naszych sercach? Czy wierzymy, że On potrafi zmieniać naszego kraju? Czy wierzymy to, że On potrafi zmieniać tą rzeczywistość? To oddajmy Mu chwałę w takim razie. Boże, oddajemy Ci chwałę i cześć i uwielbienie za to, kim jesteś, za to, co potrafisz i za to, kim my jesteśmy w Tobie i za to, co my potrafimy robić w Tobie. Chwała Ci, Jezu! Chwała Ci, Jezu! Chwała Ci, Boże! Bądź uwielbiony, bądź wywyższony, Jezu. Przez cały ten wieczór niech nasze uszy usłyszą to, co Ty chcesz, abyśmy usłyszeli, i niech nasze serce i życie będą przemienieni poprzez Twoje słowo i poprzez moce Twojego Ducha Świętego, Panie, prosimy. I wszyscy mówimy? Amen. Amen. Chwała Bogu.
Alleluja. Będziemy teraz Boga uwielbiać w trochę może bardziej policzalny sposób. Dlatego